Szkoła Matematyki dwa plus dwa. Jak sprawić, by Twoje dziecko miało lepsze oceny z matematyki? Matura, egzamin gimnazjalny, test szóstoklasisty. Z nami prosta sprawa. Zaprasza uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i liceów na zajęcia matematyczne. Proponujemy osiem godzin zegarowych zajęć miesięcznie, dodatkowe dwie w zależności od potrzeb, w ramach jednej opłaty miesięcznej. Indywidualny program i opiekę nauczyciela dla każdego ucznia, zajęcia z przyjaznymi, doświadczonymi nauczycielami. Comiesięczne raporty na temat postępów ucznia. Co jeszcze powinieneś o nas wiedzieć? Szkoła ma zasięg ogólnopolski. Jesteśmy największym ośrodkiem edukacji pozaszkolnej w kraju. Szkoła posiada rekomendacje Ministerstwa Edukacji Narodowej jako miejsce odkrywania talentów. Pierwsza lekcja gratis. Zadzwoń i umów się. Jeśli masz zaległości z matematyki lub przeciwnie, jesteś prymusem i chcesz wiedzieć więcej, zadzwoń lub napisz. Odpowiemy na wszystkie pytania i zaprosimy na bezpłatną lekcję próbną. siedemset trzydzieści sto osiemdziesiąt siedemset osiemdziesiąt siedem Nowy Sącz małpa dwa plus dwa kropka edu kropka pl w w w kropka dwa plus dwa kropka edu kropka pl.